Cześć, witajcie na mój kanał. Dzisiaj zagramy w MovieStarPlanet i będzie mała niespodzianka. I w tym takiego łatwego będę ulepszać VIP. To była niespodzianka, nie powinnam tego mówić. Jezus, trochę, przepraszam, że tak zdycham, ale to mój pierwszy odcinek z głosem. Więc tak, <laughs> włączę tylko gogle, albo lub inną, no wiecie. No i się do Was odezwę, bo zapomniałam włączyć, a włączyłam na sam pulpit. Dobra, ja w takim razie już wróciłam do Was. I też porozmawiamy o tym, o starym MSP. Mam nadzieję, że mi się to wyszuka, bo od wczoraj mi jakoś bardzo dziwię. No ale chyba się udało. Też takim teraz nie mam z tym problemu, że gdy mogę z wami rozmawiać i pisać hasło. Ja się tego nauczyłam. Gdy gadałam z mamą, wpisywałam hasło. No wiecie. No. <laughs> Ej no. No. Więc po prostu tak jest. No, czasami, no Jezus, to nie, gdzie to jest? O co chodzi? Ale tak jak zawsze po prostu, ale gadam po prostu wtedy bzdury. Mam nadzieję, że hasło się uda wpisać. No, raczej udało. Poczekajcie chyba moment, a ja wam coś powiem. Bo ostatnio w tamten czwartek, albo 2 tygodnie temu, podobno miało być stare MSP. Może już nawet jest. Nie wchodziłam bardzo długo. Stare MSP, chyba wiecie, o co chodzi. Pewnie może wtedy jeszcze nie graliście, ja nie grałam. To <laughs> stresuję się. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć nic przeciwko. Ja może to ściszę. I tak jak mówiłam, stare MSP ma powrócić, bo moderatorzy tak po prostu <laughs> zdecydowali. No i zaraz pójdziemy zobaczyć na nasze motywy. Motywy, przepraszam. <laughs> Ile mi tutaj czeka? <laughs> Wielka przygoda. No dobra. I co, ale jak... Ps. Ej, ale o co chodzi? Ej, czemu nadal jest śnieg na MSP? No dobra, grunt. Chodźmy na zakupy. A niedługo sobie ulepszę VIPa. No, ale to chyba nie wiem, czy w tym odcinku zobaczymy. Co z tego wyjdzie.
No i co o tym sądzicie, że będą częściej filmiki z głosem? Napiszcie w komentarzu, że to dobry pomysł albo coś takiego. <gasps> Ale ładne buty! Ej, prawda? Ej, to też jest ładne. Ej, chcę to ubrać. To jest ładne. Szkoda, że te włosy są za 6 diamentów. Ale jak ulepszę vipa, na pewno nic się nie stanie, ale tak też ładnie wygląda. Nie powiem, że nie jest ładnie, ale bo jest ładnie. Ale jeszcze muszę sprawdzić, czy głos działa. Działa, działa, działa. A te buty też są ładne. Korona Elzy, taka jakby gdyby była fryzura taka jak Elzy, to by było naprawdę fajnie. Ale dziwne. Co o tym sądzicie? Ciekawe. Po prostu w tamtym motywie były unikaty ze starego MSP. W ogóle widzicie. To od Pixie Star jest. I tutaj są takie dziewczyny. Ona była kiedyś jako animka. Pokazywała animki na przykład. I no wiecie, ale po prostu pewnie dużo osób już o tym wie. Nie muszę wam tego mówić. Ja zresztą informację już przeprowadziłam w tamtym odcinku. Laura Sopel nie przyjmuje jakieś, już nie powiem, ale może to są moi widzowie, tak, przepraszam, ale piszcie, kto mnie zaprosił, bo no skąd ja mogę to wiedzieć? Ej, ta brązowa, o co chodzi? Posiadaj użytkownika ponad 3 miesięcy. Fajnie. Haha, fajnie, fajnie. Zarąbiście się cieszę. Tutaj sobie spójrzmy. No dobrze. Już dawno nie.
Tęskniłam, ale tak wezmę to. Mnie tu nie było. Tęskniłam. Tęskniłam. Ja jeszcze chciałam tu serduszko dodać. Dobra, mamy serduszko już. Chyba jeszcze VIP. Dobra, jeszcze VIP mi się nie kończy, ale spójrzmy tutaj do ulepszenia VIP. Zaraz sobie skarbonkę opróżnimy. Ja kupuję pakiet srebrny, ponieważ na te tutaj nie mam tyle pieniędzy w telefonie. A to pakiet brązowy w ogóle mi się nie opłaca, bo za mało wszystkiego, a zawsze postro można dać. I ja właśnie kupuję to na swój numer i e-maila niestety nie będę pokazywać. Dobra, zobaczymy, co mamy w poczcie. Moja koleżanka z klasy to jest Maja. I to jest Majka. Pozdrawiam cię, Maja. Cicia Lila. Albo Boże, co to? Hej, co robisz? Nie, nie znam cię. Nie znam cię. O Boże, nic. Hej. Hej. Przepraszam za ten głos, bo się wkurzyłam. A ja muszę zrobić... Okej. Ja muszę na chwilkę zrobić pauzę. Bardzo was za to przepraszam. O, ale Zimmerman. Cześć. Nagrywam. Cześć, nagrywam. Zrobię pauzę, bo muszę to zobaczyć, a to nie wasza sprawa. Dobra, ja już jestem. No, minęło może z kilka minut. Z kilka sekund. O, sorki. Nie chciałam. Ale dobra. Ja już się nie mogę doczekać, aż ulepszę VIPa.
No, VIPa ulepszam XX, dobra. Za kilka minut. Za kilka minut. No, pozdrawiam, hashtag Adam Zimmerman. Nie wiem, co robić, bo moja usunąć konto. A co mnie to obchodzi? Nie chcę. Jestem głupia, <laughs> prawda? Jestem głupią youtuberką. I zaraz powinnam się kończyć ten odcinek, ale tylko będzie ulepszenie VIP. Myślę, że wam się to spodoba. Nagrywam za kilka min. Więc co, ja już się z wami pożegnam, bo zaraz samo mi się wyłączy. Dobra, więc do zobaczenia do niedługa. Pa, pa!